Płatna autostrada. Wjeżdżamy na czwóreczkę i do Rybnika.
Co pijecie dobrego?
Szejka.
Dobre?
Czekoladowego.
Czekoladowego. Smakuje?
Mhm.
Bardzo? Wyspałeś się, Maksiu? A ty, Zuzanka? Gdzie jedziemy?
Do hotelu.
Do czego? Rybska? Zia.
Rybnika.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
To nagraj.
W górę.
Skoczę
Sorki, że się patrzę w górę, ale ja się patrzę teraz na ekranik, ale muszę się tak gapić, bo tutaj mam aparat. O, tutaj mam aparat, ale tutaj mam ekranik.
I sobie na przykład, żeby dwa w tygodniu.
Tutaj. Tak, patrz, tak. Dobrze. I mama czuje się jak królowa, bo se pije.
To już mi się skończyło, już nie mam co pić. Ale bardzo dobre było.
Tu tata jest.
Kaweczka. Bardzo, bardzo, bardzo dobra. Kochani, nam się tutaj spalił kierunkowskaz. Spaliła się żaróweczka, a nowa była. Chyba musimy zmienić na LEDy. Te właśnie kierunkowskazy. A tych bocznych nie mogę w ogóle wyciągnąć. Mam czarne. One są przyklejone chyba. No i musimy coś wykombinować. To lecimy dalej.
Ale tak zakręci, tak.
Zuzia?
Mama to piękna wróżka, co czyni różne cuda. To azyl bezpieczeństwa, z mamą się wszystko uda.
Wiaterek zawiewa i fontanna pryska w nas prosto. No. W takim deptaku jesteśmy w Rybniku. No teoretycznie to jest centrum. Fajnie, bo bardzo, bardzo tani nocleg. Jak na centrum. Chyba około 300 zł. Tak na centrum miasteczka, które jest powyżej chyba 100 tysięcy ma Rybnik. To super.
W naszym apartamencie. Tutaj mamy szafy. Taki korytarz. W ogóle jak się wchodzi tutaj, to wygląda nie jako mieszkanko, tylko bardziej jak korytarz. Lodóweczka, kucheneczka, kawusia przelewowa, szklaneczki mamy. Co jeszcze mamy?
Wbijajcie na mojego TikToka.
Szklaneczki, półeczki, telewizorek, tutaj taki salonik. Teraz wam pokażę sypialnię na 4 osoby. I raz, dwa, trzy i cztery łóżeczka. Także super, nie? I fajnie, bo w centrum. O, tu jeszcze jest łazienka. O, widzicie. Łazienka, prysznic, pralkę nawet mamy, także na dłuższy pobyt też można wpaść. Zaraz wam jeszcze pokażę za okna. I mamy tutaj ślimaczka takiego. O, jaki ślimaczek. Takie creepy troszeczkę. Zrobiliśmy upgrade łóżek. No, a teraz mam taką wielkie, wielkie łóżko i wszyscy razem będziemy spać. W takim wielkim łóżku.
O, to mój telefon!
Nie? Maksiu? Maksiu skaka.
Ej, turlanko!
Mamy Netflixa. Turlanko. <laughs> A tutaj jeszcze wam widok pokażemy. Takie przedłużenie jakby korytarzu. W sumie spokojnie by nawet mógł się apartament zaczynać stamtąd. Ale to fajnie, bo dużo szafy. A dłuższy pobyt elegancko. Takie gniazdeczko, troszkę nie lubię tego, bo tu niezabezpieczone. No nie, tutaj mnie takie denerwuje. Tu.
No a jeszcze wejrzysz.
No i to tykniesz i dziecko nawet trzeba wcisnąć. No i tutaj mamy klasztor. Bardzo piękny i robi takie wrażenie, takie wow. Na żywo. Tam mamy pomnik Jana Pawła II. Tutaj. O. I możliwe, że tam mogły mieszkać jakieś zakonnice czy coś. To tak troszkę przypomina ten nasz hotel, hostel, apartamencik. Zwał jak zwał. Teraz idziemy na śląski obiad do takiej domowej knajpeczki. Szybki, spontaniczny wyjazd. No tutaj Maksia zaskoczyło i oblało, bo stąd wyskakują woda, a Max jest mokry. To jakaś gastronomia śląska, co mówicie? Bo chcemy zjeść taki tradycyjny śląski obiad na Śląsku, w knajpie. A tam niestety Gucio jest otwarty do 17:30, szkoda. Tak by do 18 to byśmy weszli, ale w 20 minut to nie zdążymy zjeść. Bubble tea. Cześć! Po obiadku bubble tea. No, nie ma sprawy.
Wezmę ten.
Jakie kolorowanki.
Makaron z sosem pomidorowym. I kluchy tu i teraz z sosem nie wiem.
No ja sobie roladę na pewno wezmę.
Ty, Maksiu, chcesz nuggetsy czy burgera?
O, pierożki.
Może być bez sałaty, bo ja mam sałatę.
Fajne menu.
Zapytamy się, czy...
I my tutaj też mamy lemoniadkę. Jak?
Na bazie tego soku świeżo wyciskanego pomarańczowego.
Fajne. Git.
Dobra.
Nie no, to co my zrobimy? Dwa razy rolady.
No dwa razy roladę, pieróg biłgorajski, pierogi pół na pół, z białą kiełbasą z krupniokiem i dwa razy burgerki dla dzieci.
Pół na pół.
Dwa razy burgerek.
To jest pyszne!
Pokaż, co potrafisz. Maksiu Ninja. Maksiu, gdzie ty ćwiczysz karate? Ćwiczysz karate, Maksiu? Wow.
A teraz to nieco o restauracji Tu i Teraz. Wszystko bardzo smaczne. Pierożek biłgorajski, jak dobrze wypowiadam, nie wiem, czy to dobrze mówię, z sosikiem chrzanowym, ten bardzo prosta rzecz i bardzo smaczna, po prostu kasza gryczana, zrobiony z tego kotlet i tyle. Bardzo zaskakujący i fajny smak. Po prostu jak ktoś musi lubić kaszę, bo jak ktoś nie lubi, no to nie będzie mu smakować. Pierożki z krupniaczkiem pyszne, pierożki z białą kiełbasą też pyszne, choć z krupniakiem były o wiele lepsze. Takie coś innego. Tamte się tak rozsypywały. Jak ci w restauracji smakowało ci?
No jest, mamy kluseczki moje.
Kluseczki śląskie, tylko bez dziurki. W Rybniku się robi bez dziurki.
No, bez dziurki.
Co tam jeszcze, Maksiu, był?
Batnia pazurki.
Burgerek dla dzieci, też bardzo dobry. Choć mięsko takie no, burgerowe, ale nie było szału. Rolada śląska też bardzo duża i bardzo smaczna.
Słuchajcie,
Kluski bardzo dobre, delikatne.
wpadajcie do komody, bo tam jest o wiele lepszy burger niż tu, więc nie słuchajcie taty, wcale nie był dobry.
Tak, no to mogę potwierdzić. To mogę potwierdzić.
Wcale nie był dobry.
Że nasze mięsko 100 razy albo milion lepsze. Tak jest.
Tutaj skosztujcie i w komodzie skosztujcie i sami ocencie, gdzie jest lepsze.
Tak jest. Jak nikt nie zepsuje, to jest o wiele, wiele lepsze. Wiesz, że dobranocka była o 19 godzinie i się szło po dobranocce spać zawsze. Tak 19:30, 19:45, no max 20 szło się spać. Nie jak teraz, że 10, ho, ho, ho. A tam znaleźliśmy, nie wiedzieliśmy w ogóle, Fokus. Pięknie, teraz Zuzia. 3, 4. O, Zuzia tak na odpieprz się, ale z git. Ale najładniejsze chyba galerie, w któryśmy byli, to Echo.
Lubię ten zapach.
Echo w Kielcach.
Oni mają taki specyficzny jakiś ten otwieracz powietrza w łazienkach i w ogóle.
Zapach. No, no, no.
I no po prostu mi się kojarzy właśnie z tą galerią.
Nie no, Echo spoko. I John Burk. Chociaż, no co w galerii knajpa naprawdę godna polecenia.
Dobra.
Tata, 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 jak jest nudno w domu, to można pójść do hotelu.
O, będziemy piwo lać z takich beczek w komodzie. Super.